Kiedy błagałam Adama, mojego męża, o choć trochę grosza na ratowanie naszej Sofii, mojej trzyletniej córeczki, spojrzał mi prosto w oczy i rzucił bez mrugnięcia, że w jego życiu nie ma miejsca na chorobę. I tak po prostu nas wywalił, mnie i Sofię, na bruk, wprowadzając do domu jakąś swoją nową panienkę. Stałam tam jak wryta, zalana łzami, tuląc moje dziecko, a on walnął nam drzwiami przed nosem. Głupi nie wiedział, że ta jego zdrada to iskra, która rozpaliła we mnie coś, plan zemsty. Następnego ranka ten jego świat, taki niby idealny, zaczął się sypać. Nazywam się Dorefi i jeszcze rok temu, przysięgam, powiedziałabym wam, że żyję jak w bajce. Miałam dwadzieścia dziewięć lat. Byłam żoną Adama, którego brałam za swoją duszę bliźniaczą i mieszkaliśmy w naprawdę ładnym domu tutaj, w Houston, w Teksasie. Nasza Sofia miała właśnie trzy latka i była całym moim słońcem. Wszystko niby grało, tak przynajmniej chciałam wierzyć. Adam był biznesmenem, ciągle zajęty, ale zawsze nam wszystko zapewniał. Miał trzydzieści trzy lata, ten typ, czarujący i ambitny. Ja byłam gospodynią domową, dumną z tej naszej rodzinki. Kiedy Sofia się pojawiła, poczułam, że to brakujący element układanki. Całe dnie spędzałam na planowaniu jej jedzenia, zabawie z nią i marzeniach o jej przyszłości. Adam tyrał po godzinach, ale tłumaczyłam sobie, że to wszystko dla nas. Nigdy nie pytałam o te jego późne powroty albo nagłe wyjazdy służbowe. Ufałam mu, wierzyłam w to nasze wspólne życie. Sofia była moim wszystkim. Trzy lata i taka ciekawość świata, tyle śmiechu. Jej chichot wypełniał dom jak muzyka, a te jej małe rączki zawsze wyciągały się do mnie. To dzięki niej wstawałam każdego dnia z uśmiechem. Adam ją kochał, przynajmniej tak mi się wydawało. Podrzucał ją wysoko i wołał na nią księżniczka. Te chwile wydawały się tak szczere i kurczowo się ich trzymałam. Nie miałam pojęcia, że tuż pod tą naszą sielanką zbiera się burza. Pewnego wieczoru, niedługo po urodzinach Sofii, Adam powiedział mi o jakiejś ważnej podróży służbowej. Pocałował mnie w czoło i powiedział, że nie będzie go kilka dni. Nic nowego. Jego praca często go wywoziła. Nie robiłam z tego problemu. Ufałam mu bezgranicznie i wierzyłam, że dzięki niemu nasza rodzina jest bezpieczna. Kilka dni później sprawy zaczęły się psuć. Zaczęło się od zwykłego przeziębienia Sofii. Z początku się nie przejęłam. Dzieci chorują, no nie? Ale gorączka szybko rosła i już drugiego dnia ledwo trzymała oczy otwarte.
Próbowałam wszystkiego. Chłodne okłady, leki z apteki, ale nic nie pomagało. Jej małe ciałko było tak kruche w moich ramionach, a ten jej cichy płacz rozrywał mi serce. Panikowałam. Natychmiast zadzwoniłam do Adama, licząc na to, że przyjedzie i pomoże. Kiedy odebrał, ledwo mogłam wydusić słowo przez ten strach. Adam, Sofia jest bardzo chora. Ma gorączkę i nie wiem, co robić. Jego odpowiedź wciąż brzmi mi w uszach. Zaraz wsiadam do samolotu. Stwierdził, że pewnie przesadzam i żebym dała jej jakiś syrop. Adam, to naprawdę poważne. Prosiłam go, czując narastającą panikę. Ona potrzebuje lekarza. Odpowiedział mi lodowatym tonem, którego nigdy wcześniej u niego nie słyszałam. Nie zamierzam odwoływać podróży służbowej z powodu zwykłej gorączki. Jesteś jej matką, to twoja robota. Rozłączył się, zostawiając mnie w osłupieniu z dzieckiem na rękach, które desperacko potrzebowało pomocy. Przez chwilę nie mogłam się ruszyć. Jak człowiek, którego kochałam i któremu ufałam, mógł być tak obojętny? Ale Sofia nie mogła czekać, aż się ogarnę. Potrzebowała mnie teraz. Wpakowałam ją do samochodu i popędziłam do szpitala, modląc się przez całą drogę. Na izbie przyjęć był straszny tłok, ale błagałam recepcjonistkę, żeby nas przyjęła. Kiedy w końcu zbadał ją doktor Wilson, neurolog, jego mina spoważniała. Wyjaśnił, że gorączka spowodowała jakieś powikłania w mózgu i potrzebna jest natychmiastowa operacja. Powiedział, że to jedyny sposób, żeby ją uratować. Zamarłam. Operacja? Dla mojej małej Sofii? Ile to będzie kosztować? Zapytałam drżącym głosem. Doktor Wilson zawahał się. Będziemy potrzebowali piętnastu tysięcy dolarów depozytu, żeby móc ją operować. Piętnaście tysięcy. Nie miałam takich pieniędzy, a Adam nie odbierał ode mnie telefonów. Pisałam es em esy, zostawiałam wiadomości na poczcie głosowej, nawet wysyłałam nagrania. Wiedziałam, że to widzi, bo es em esy wyświetlały się jako przeczytane, ale nie odpowiadał. Mój mąż, facet, który rzekomo kochał naszą rodzinę, ignorował nas w najgorszej chwili. Siedziałam na tym zimnym, szpitalnym korytarzu, trzymając wiotką rączkę Sofii i płakałam jak bóbr. Nie wiedziałam, co robić. Wtedy dotarło do mnie, że nie mam innego wyjścia. Pobiegłam do domu, wyjęłam szkatułkę z biżuterią i wróciłam do szpitala. Sprzedałam wszystko, co miałam. Obrączkę, pamiątki rodzinne, dosłownie wszystko. I tak było za mało, ale ubłagałam jubilera, żeby dał mi resztę. Nie wiem jakim cudem, ale się zgodził. Zapłaciłam depozyt, a doktor Wilson i jego ekipa od razu zabrali się do roboty. Godziny ciągnęły się jak lata, kiedy siedziałam w poczekalni, modląc się o życie Sofii.
Kiedy doktor Wilson w końcu wyszedł, uśmiechnął się do mnie uspokajająco. Operacja się udała. Wszystko będzie dobrze. Poczułam taką ulgę, że padłam na kolana i zaczęłam im dziękować za uratowanie mojej córki. Sofia żyła i to było najważniejsze. Ale nawet w tej chwili wdzięczności nie mogłam przestać myśleć. Gdzie był Adam? Dlaczego nie obchodziło go to na tyle, żeby chociaż odpisać? Serce mi pękało i nie wiedziałam jeszcze, że to właśnie wtedy, że to był początek końca. Moje idealne życie rozpadało się na kawałki. Nie miałam pojęcia, co mnie czeka po powrocie do domu. Kiedy w końcu wróciłyśmy z Sofią ze szpitala, byłam wrakiem, emocjonalnie i fizycznie. Chciałam ją położyć do łóżka i wreszcie odpocząć po tym koszmarze. Ale kiedy wjechałam na podjazd, zauważyłam coś dziwnego. Samochód Adama stał zaparkowany przed domem. Przez ułamek sekundy poczułam ulgę. Może jednak tu jest, żeby przeprosić. Może się pomyliłam. Może źle zinterpretowałam jego milczenie w trakcie tego całego kryzysu. Trzymając Sofię na rękach, ruszyłam w stronę drzwi. W środku paliło się światło i słyszałam jakieś stłumione głosy. Coś upadło, ale nie mogłam odgadnąć, co to było. Otworzyłam drzwi i zamarłam. Adam stał w salonie z jakąś młodą laską, której nigdy wcześniej nie widziałam na oczy. Wysoka, z idealną fryzurą i uśmiechem, od którego skręcało mnie w żołądku. Śmiali się, stojąc tak blisko siebie, że nie mogło to być niewinne. Sofia wtuliła się we mnie, wyczuwając moje napięcie. Adam? Powiedziałam drżącym głosem. Kim ona jest? Odwrócił się do mnie z miną spokojną, prawie obojętną. To jest Chloe, powiedział, jakby przedstawiał starego kumpla. Jesteśmy teraz razem. Przez moment myślałam, że się przesłyszałam. Razem? O czym on gada? Adam, powiedziałam głośniej. Co masz na myśli? Właśnie wróciłam ze szpitala z naszą córką. Czy ciebie w ogóle obchodzi, co ona przeszła, co ja przeszłam? Jego odpowiedź to był nóż prosto w serce. Dorefi, powiedział zimno. Podjąłem decyzję. Od teraz ty i Sofia radźcie sobie same. Nie potrzebuję chorych ludzi, którzy mnie ciągną w dół. Patrzyłam na niego jak na wariata. Czy to naprawdę facet, z którym zbudowałam życie? Ojciec mojego dziecka? Nagle wszystko zaczęło wirować, kiedy dotarło do mnie, co właśnie powiedział. Zostawiasz nas? Wyszeptałam. Dla niej?
Chloe wystąpiła do przodu. Jej uśmiech stał się jeszcze szerszy. To nic osobistego, powiedziała słodkim, aż mdliło. Adam i ja mamy coś, czego ty nie rozumiesz. Nie wytrzymałam. Jak śmiesz? Wrzasnęłam. W końcu szok ustąpił miejsca wściekłości. Trzymałam tę rodzinę w kupie, podczas gdy ty bawiłeś się ze swoją laleczką. Czy ty w ogóle wiesz, co musiałam zrobić, żeby uratować życie naszej córki? Sprzedałam wszystko. Obrączkę, naszyjnik mojej matki, bo ty nie potrafiłeś nawet odebrać telefonu. Adam wzruszył ramionami z kamienną twarzą. To twój problem, Dorefi, nie mój. Zanim zdążyłam coś powiedzieć, podszedł do drzwi i je otworzył. Musicie się wynosić, powiedział stanowczo. Spakowałem już wasze rzeczy. Są na zewnątrz. Nie mogłam uwierzyć własnym uszom. Wyrzucasz nas? Zapytałam z płaczem w głosie. Dokąd mamy iść, Adam? To jest dom Sofii. To mój dom, powiedział, nie znosząc sprzeciwu. Poradzicie sobie. Chloe oparła się o framugę, uśmiechając się złośliwie. Powodzenia, Dorefi, powiedziała z udawanym współczuciem. Poczułam ciężar Sofii na rękach, jej małe ciałko przy moim i to dało mi siłę, żeby nie dać się złamać. Będziesz tego żałował, Adam, powiedziałam spokojnie, mimo łez spływających po twarzy. Jesteś tchórzem i kłamcą, a ja dopilnuję, żeby cały świat się o tym dowiedział. Nie drgnął. Rób co chcesz, powiedział lekceważąco i zatrzasnął mi drzwi przed nosem. Stojąc na zewnątrz w tę zimną noc, czułam wściekłość i rozpacz. Spojrzałam na Sofię, jej niewinną twarzyczkę, która nie rozumiała, co się właśnie stało. Wszystko będzie dobrze, szepnęłam bardziej do siebie niż do niej. Przejdziemy przez to, obiecuję. Nie wiedząc, do kogo się zwrócić, zadzwoniłam do Grace. Moja najlepsza przyjaciółka odebrała po pierwszym sygnale, a w jej głosie słyszałam prawdziwe zaniepokojenie. Dorefi, co się stało? Opowiedziałam jej wszystko na jednym oddechu. Szpital, operacja Sofii, zdrada Adama i to, jak nas wywalił z domu. Grace nie zastanawiała się ani chwili. Przyjeżdżaj do mnie, powiedziała stanowczo. Zameldujemy się w schronisku. Nie zostawię cię samej. Kiedy dotarłam do schroniska dla kobiet, gdzie pracowała Grace, przytuliła mnie mocno. Jesteś bezpieczna, szepnęła mi do ucha. Poradzimy sobie z tym razem. Przez kilka następnych dni wyżalałam się Grace. Opowiedziałam jej o nagłej zmianie Adama, jego romansie i o tym, jak wybrał Chloe zamiast własnej rodziny. Grace słuchała bez osądzania, a na jej twarzy malował się gniew i smutek. Dorefi, powiedziała pewnego wieczoru. Myślę, że tu chodzi o coś więcej. Adam nie zostawia rodziny bez powodu. Coś tu śmierdzi.
Uważasz, że coś ukrywa? Zapytałam, choć w głębi duszy podejrzewałam, że ma rację. Grace nachyliła się do przodu z poważną miną. Myślę, że Adam coś kręci i znam kogoś, kto może nam pomóc to odkryć. Tak poznałam Ethana, prywatnego detektywa, któremu Grace ufała bezgranicznie. Miał koło czterdziestki i bystre oczy, które wydawały się czytać w mojej duszy. Prześwietlę życie Adama, powiedział. Jeśli coś ukrywa, to to znajdę. Nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale wiedziałam jedno. Potrzebuję odpowiedzi. Adam zniszczył moje życie i nie mogłam mu na to pozwolić. Czekając na wyniki śledztwa Ethana, skupiłam się na Sofii, która powoli wracała do siebie po operacji. Jej śmiech był teraz cichszy, a energia mniejsza, ale żyła. I to się liczyło najbardziej. Mimo to nie mogłam się pozbyć tego gniewu, który mnie zżerał. Adam nas zdradził, porzucił i nie pozwolę mu, żeby mu to uszło na sucho. Jakiekolwiek tajemnice skrywał, byłam zdeterminowana, żeby je odkryć. Jeszcze nie wiedziałam, ale prawda miała wszystko zmienić. Tydzień po spotkaniu z Ethanem siedziałam w małym biurze Grace w schronisku, niecierpliwie czekając na jego przybycie z raportem. W głowie miałam milion pytań. Co takiego mógł ukrywać Adam? W kącie Sofia bawiła się cicho lalką, a jej delikatny chichot był jedynym pocieszeniem w tym całym zamieszaniu. Kiedy Ethan w końcu wszedł, jego twarz była poważna. Pod pachą trzymał teczkę, a ciężki wyraz jego oczu mówił mi, że odkrył coś bardzo ważnego. Dorefi, zaczął, kładąc teczkę na biurku. Musisz się przygotować. To, co odkryłem, to nie tylko zwykły romans. To coś o wiele gorszego. Serce mi zamarło. Grace wzięła mnie za rękę i mocno ją ścisnęła, dając mi znać, że nie jestem sama. Powiedz mi, wyszeptałam, starając się zachować spokój, mimo burzy szalejącej wewnątrz mnie. Ethan otworzył teczkę, odsłaniając zdjęcia, dokumenty i wyciągi z kont. Adam i Chloe nie tylko mają romans, wyjaśnił. Oni są partnerami, ale partnerami w nielegalnym biznesie. Prowadzili oszukańcze pre... Mówisz, że Adam jest przestępcą? Zapytałam z niedowierzaniem. Ethan skinął głową. I robi to od lat. Prawdopodobnie używał swojej legalnej firmy jako przykrywki. Chloe jest nie tylko jego kochanką, ale też wspólniczką. Razem stworzyli sieć kłamstw i nielegalnych interesów. Miałam wrażenie, że pokój wiruje. To był człowiek, któremu zaufałam. Ojciec mojego dziecka. Podejrzewałam zdradę, ale nigdy bym nie przypuszczała, że posunie się do takiego oszustwa.
Skąd to wszystko wiesz? Zapytałam, z trudem przetwarzając te informacje. Ethan wskazał na teczkę pełną dokumentów. Prześledziłem jego transakcje finansowe, przeprowadziłem wywiady z byłymi pracownikami i przejrzałem wszystkie publiczne rejestry. Wszystko wskazuje na to, że są zamieszani w działalność przestępczą. Byli nawet na celowniku władz federalnych, ale do tej pory udawało im się unikać kłopotów. Grace pochyliła się do przodu, mówiąc stanowczym tonem. Dorefi, to zmienia wszystko. Adam to nie tylko kłamca, ale przestępca. Musisz chronić siebie i Sofię. Musimy to zgłosić na policję. Przytaknęłam, czując narastający gniew. Adam zniszczył naszą rodzinę, porzucił własne dziecko, a teraz dowiaduje się, że prowadził podwójne życie jako oszust. Co robimy? Zapytałam, gotowa do walki. Grace i Ethan spojrzeli na siebie, a potem Ethan powiedział: zacznijmy od zbudowania mocnej sprawy. Dowody, które zebrałem, są solidne, ale będziemy potrzebować więcej, żeby mieć pewność, że on i Chloe odpowiedzą za to, co zrobili. Będziesz potrzebowała dobrego prawnika, dodała Grace. Znam kogoś, kto może nam pomóc. Zaraz zadzwonię. Tak poznałam Megan, bystrą i zdeterminowaną prawniczkę specjalizującą się w sprawach takich jak moja. Miała koło czterdziestki i emanowała spokojną pewnością siebie, która od razu mnie uspokoiła. Dorefi powiedziała na naszym pierwszym spotkaniu: przeszłaś przez piekło, ale to się skończy. Dzięki dowodom zebranym przez Ethana możemy nie tylko ujawnić przestępstwa Adama, ale też zapewnić, że ty i Sofia dostaniecie to, na co zasługujecie. Przez kilka następnych dni Megan i Ethan niestrudzenie pracowali nad wzmocnieniem naszej sprawy. Megan złożyła wniosek o wydanie zakazu zbliżania się, żeby chronić mnie i Sofię, a Ethan współpracował z lokalnymi władzami, żeby ujawnić nielegalne działania Adama. Byłam oszołomiona wsparciem, jakie dostałam od Grace, Megan i Ethana. Po raz pierwszy od chwili, gdy Adam nas wyrzucił, poczułam promyk nadziei. Punkt zwrotny nastąpił, gdy Ethan zorganizował nalot na jedną z firm Adama. Z pomocą policji złapali Adama i Chloe na gorącym uczynku, kiedy finalizowali nielegalną transakcję. Aresztowanie było szybkie, a wieści rozeszły się lotem błyskawicy. Oglądanie zdjęć, na których Adama wyprowadzają w kajdankach, było surrealistyczne. Ten człowiek, który kiedyś był całym moim światem, teraz wyglądał jak obcy. Kiedy Megan zadzwoniła, żeby powiedzieć mi, że Adam i Chloe zostali oskarżeni o Kiedy Megan zadzwoniła, żeby powiedzieć mi, że postawiono Adamowi i Chloe zarzuty, poczułam mieszaninę ulgi i smutku. Ulga, że sprawiedliwość w końcu ich dopadła, ale smutek z powodu życia, które straciłam. Wiedziałam jednak, że muszę to dokończyć, żeby móc iść dalej. Data rozprawy została wyznaczona, a Megan zapewniła mnie, że mamy mocną sprawę. Dorefi, powiedziała, będziesz musiała zeznawać. Sąd musi usłyszeć twoją historię, twoje poświęcenie, jego zdradę. Jesteś na to gotowa? Zawahałam się. Perspektywa stanięcia przed sędzią i obcymi ludźmi mnie przerażała, ale potem spojrzałam na Sofię, która radośnie bawiła się w kącie pokoju, a jej śmiech przypomniał mi, o co walczę. Tak, powiedziałam, starając się brzmieć pewnie. Jestem gotowa. W miarę zbliżania się rozprawy przygotowywałam się do nadchodzącej walki. Adam próbował mnie złamać, zniszczyć naszą rodzinę, ale nie pozwolę mu wygrać. Z Megan, Grace i Ethanem u boku czułam, że mam siłę, żeby mu się przeciwstawić i dopilnować, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Nie wiedziałam jednak, jak bardzo ta walka wystawi na próbę moją wytrzymałość. W końcu nadszedł dzień rozprawy. Stojąc przed budynkiem sądu, mocno trzymałam Sofię za rękę. Jej wielkie, ufne oczy patrzyły na mnie, przypominając mi, dlaczego muszę stawić czoła temu dniu. Robiłam to dla niej, dla naszej przyszłości. Grace i Megan stały obok mnie, dając mi wsparcie. Po chwili dołączył do nas Ethan, a jego spokojna pewność siebie dodała nam otuchy. Wygramy to, Dorefi, powiedział. Mamy solidne dowody. Kiedy weszliśmy do sali sądowej, serce zaczęło mi walić jak młotem. Sala była ogromna, a na końcu stała wysoka ława sędziowska. Po drugiej stronie sali siedział Adam z Chloe i ich prawnikami. Adam spojrzał na mnie i uśmiechnął się, jakby to była jakaś gra. Stłumiłam złość i skupiłam się na Sofii, która bezpiecznie siedziała z Grace na galerii. Proces rozpoczął się od mów wstępnych. Megan mówiła spokojnym, ale stanowczym głosem, przedstawiając naszą sprawę. Zdradę Adama i porzucenie rodziny. Słuchając jej, poczułam dumę. Ta walka nie była już tylko moja. Razem staraliśmy się ujawnić prawdę. Kiedy przyszła moja kolej, żeby zeznawać, poczułam, że nogi mi się trzęsą, gdy podeszłam do mównicy. Złożyłam przysięgę, że powiem prawdę, całą prawdę i tylko prawdę. Opowiedziałam o chorobie Sofii, o obojętności Adama i o złamanym sercu, gdy sprzedawałam moją biżuterię. Mój głos drżał, gdy opisywałam powrót do domu i zastanie go z Chloe i jego okrutną decyzję o wyrzuceniu nas na bruk.
Na sali sądowej panowała cisza. Wszyscy patrzyli na mnie. Czerpiąc siłę z uśmiechu Sofii na galerii, odpowiadałam na pytania Megan szczerze i otwarcie. Prawnicy Adama próbowali przedstawić go jako niezrozumianego biznesmena i twierdzili, że przesadzam, ale Megan była nieugięta. Rozbijała ich argumenty na kawałki, pokazując dowody na jego nieuczciwe działania. Dzięki dokładnemu śledztwu Ethana nie było miejsca na wątpliwości. W pewnym momencie Megan zapytała Adama: Panie Johnson, dlaczego zignorował pan błagania żony o pomoc, kiedy pana córka była ciężko chora? Adam skrzywił się, jego urok prysnął. Byłem zajęty, odpowiedział. Megan naciskała, pokazując dowody jego pobytu w luksusowych kurortach w czasie, gdy Sofia przechodziła operację. Na sali sądowej zrobiło się głośniej, a twarz Adama poczerwieniała. Ale to zeznanie Chloe ostatecznie przypieczętowało ich los. Pod presją przyznała się do udziału w oszustwach, jeszcze bardziej obciążając Adama. W końcu ich sieć kłamstw całkowicie się rozpadła. Sędzia Walker ogłosiła wyrok stanowczym głosem. Sąd uznaje Adama Johnsona i Chloe Reed za winnych licznych oszustw i prania brudnych pieniędzy. Ich działania były nie tylko nielegalne, ale też zasługują na potępienie, wykazując rażące lekceważenie rodziny i prawa. Zwróciła się do mnie, a jej ton złagodniał. Pani Johnson, pani odwaga jest godna podziwu. Sąd przyznaje pani pełną opiekę nad Sofią oraz wszystkie aktywa związane z przestępstwami pana Johnsona. Łzy popłynęły mi po twarzy. Adam i Chloe zostali skazani na długoletnie więzienie. Sprawiedliwości stało się zadość, a ciężar zdrady zaczął znikać. Na zewnątrz Grace mocno mnie przytuliła. Udało ci się, Dorefi. Stanęłaś w obronie Sofii i siebie. Ethan, którego poważna postawa złagodniała, powiedział z satysfakcją: zasłużyłaś na to zwycięstwo. Kiedy wracaliśmy do schroniska, ogarnął mnie spokój. Sofia spała w foteliku, a jej mała rączka ściskała moją, nawet przez sen. Grace uśmiechnęła się do mnie. Co teraz? Nowy początek? Tak, odpowiedziałam z determinacją. Dom dla mnie i Sofii, gdzie będziemy bezpieczne i szczęśliwe. W kolejnych tygodniach wszystko powoli zaczęło się układać. Grace pomogła mi znaleźć skromne mieszkanie w spokojnej okolicy. Megan zajęła się zarządzaniem majątkiem, zapewniając nam bezpieczeństwo finansowe. Zaczęłam pracować jako wolontariuszka w schronisku, chcąc odwdzięczyć się za pomoc, którą otrzymałam. Pewnego wieczoru, kiedy kładłam Sofię do łóżka, zapytała cicho: Mamusiu, czy teraz jesteśmy szczęśliwe? Pogłaskałam ją po włosach i odpowiedziałam: Tak, kochanie, jesteśmy szczęśliwe i bezpieczne. To dopiero początek pięknego życia.
Tej nocy, siedząc w naszym małym salonie, rozmyślałam o naszej podróży. Zdrada, złamane serce, walka o sprawiedliwość – wszystko to doprowadziło mnie do tego momentu. Nie była już tą samą kobietą. Byłam silniejsza, mądrzejsza i bardziej zdeterminowana niż kiedykolwiek. Po raz pierwszy od dawna poczułam się naprawdę wolna. Dziękuję za obejrzenie.